Masz wiadomość od osoby zmarłej. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Dziewięć kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Czwórka buław. Wynik, odpowiedź, rada, as monet. Dołożę kartę. Król kielichów. Dołożę kartę. Piątka kielichów. Na spodzie talii jest karta trójka buław i to może być tło czytania. To jest przyszłość. Sedno, dziewiątka kielichów. Jedzenie, dieta, alkohol. To jest również egoistyczne i satysfakcjonujące podejście do życia. Osoba nieżyjąca mówi, aby cieszyć się dniem dzisiejszym, tu i teraz. Jest z ciebie zadowolona. Lubi twój ubiór albo mówi coś o ubiorze. Będziesz wiedziała, wiedział, o co chodzi. Jest zadowolona z twoich osiągnięć. Prosi, abyś była, był osobą pewną siebie. Przed tobą jest sukces materialny. Troszczy się o ciebie i o twoich najbliższych. Również dla niej ważna jest nieruchomość, grunt, ziemia. Przeprasza cię za problemy, które zrobiła w związku. To może dotyczyć alkoholu, swojego egoizmu. Jest zadowolona z całego środka przekazu. Również ważna jest dla niej restauracja, kluby, imprezy. Pomyślnie nawiążesz relacje, kontakty z innymi ludźmi. Osoba nieżyjąca mówi, że coś wygrasz. To może dotyczyć gier losowych lub sprawy spadkowe, urzędowe. Osoba nieżyjąca mówi, że ten mężczyzna jest zadowolony z siebie, jest pełny satysfakcji, jest dumny, ale ani mu w głowie głębokie uczucie. Bierze, ile się da. Nie martw się o pracę. Swoje przyjemności stawiaj na pierwszym miejscu.
Co wychodzi naprzeciw? Czwórka buław. Osoba nieżyjąca mówi, że się spieszysz. Za szybko. Nie angażuj się uczuciowo. Chwal się swoją pozycją, swoimi osiągnięciami. Osoba nieżyjąca mówi, że to jest chwilowy okres stagnacji. Odśwież stare kontakty. Ta osoba jest zależna od rodziny. Osoba nieżyjąca mówi o czyimś hipokryzmie, wrogości. Nie oszukuj, nie oszukuj samej siebie, samego siebie. Osoba nieżyjąca chce, abyś cieszyła się, cieszył się życiem. Jesteś w centrum uwagi. Ktoś zda egzamin. Jeżeli wybierasz salę, miejsce spotkań, to wybierz miejsce niekameralne. Wynik, odpowiedź, rada, as monet, król kielichów i piątka kielichów. Osoba nieżyjąca mówi, że otrzymasz pieniądze. Osoba nieżyjąca to jest mężczyzna. To może być ojciec, wuj, stryj, dziadek i tym podobnie. Osoba nieżyjąca mówi, że wyzdrowiejesz. Pij wodę. Będziesz osobą zadowoloną. Będziesz osobą zadowoloną z programu finansowego. Otrzymasz dobre wiadomości. Otrzymasz niespodziankę. Wymieniacie się myślami. Osoba nieżyjąca mówi, że wie, o czym myślisz i pracuje nad tym, aby ci pomóc. Panie, które starają się o dziecko, to osoba nieżyjąca mówi, że zajdziesz w ciążę. Nie rozpaczaj. Osoba nieżyjąca chce, abyś wyjechał, wyjechała nad wodę. To może być jezioro, rzeka, morze. Osoba nieżyjąca mówi coś o wazonie, szklankach. Dla niej ważne jest szkło. Zmienisz dom. Otrzymasz ważne i dobre dokumenty. Otrzymasz wiadomości. Otrzymasz darowiznę, spadek. Rozglądaj się za szczęściem, a nie za majątkiem.
Sprawa, która kiełkuje w Twoim umyśle, rozwiąże się. Dostaniesz pomoc od osoby odpowiedzialnej i mądrej. Osoba nieżyjąca prosi, aby nie rozpaczać, nie mieć żalu. Twoje rozczarowanie jest dla Ciebie lekcją i dobrą nadzieją na jutro. Osoba nieżyjąca chce, abyś podjęła, podjął leczenie depresji. Chce, abyś postawił, postawiła na swój rozwój osobisty. Prosi, aby nie poświęcać się dla kogoś. Martwi się, że jesteś samotna czy samotny. Przed tobą jest dobre zdrowie. Niektórzy muszą zwrócić uwagę na ilość spożywanego alkoholu. Osoba nieżyjąca mówi, że dostaniesz większą ilość gotówki. Otrzymasz ważne dokumenty, które dotyczą domu. Niektórzy zmienią dom, miejsce zamieszkania. Szukaj sobie partnera, przy którym nie będziesz czuła lęku i braku stabilności. Trzeba zamknąć przeszłość, bo przeszłość od czasu do czasu powraca. I to boleśnie. To wszystko. Dziękuję. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dba o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.